Ignaś, jaki zawód jest najważniejszy na świecie?
Policja.
Policjant, strażak i lekarz.
I pieniążki. Aktorstwo.
Lekarz, bo ratuje ludzi.
Policja i strażak się ratują.
A jaki zawód jest najważniejszy na świecie?
Mamy i taty. Piosenkarzem.
Piosenkarka.
Być weterynarzem piesków. Pracować w bibliotece.
A jaki jest twój wymarzony zawód?
W dubbingu bym bardzo chciał pracować.
I ile chciałabyś zarabiać?
Tak 400 zł.
No, tak. Nie za dużo, nie za mało.
Tak, żeby wystarczyło na wszystko?
Ja na wszystko całkowicie. 9000.
O, bardzo dużo.
Ile chciałbyś zarabiać, Julek?
Na jeden dzień coś około 300 milionów. A ja 500. Albo miliard nieskończoności tysięcy. A ja więcej od ciebie, bo ja 500.
Nitka, powiedz, dlaczego warto pracować?
Dla pieniążków, bo bez pieniążków się nie da żyć.
Żeby zarabiać hajs. No musimy.
A na co wydasz zarobione pieniądze?
Na mój własny dom. Kupię ciuchy.
Kupię sobie dom.
Kupię sobie dodatki do domu.
Pleć dom w Ukrainie.
A jak będziesz szefem, to co będziesz robić?
Będę leniuchowała.
Będę kierować firmą.
Tatę bym zatrudnił.
Będziemy miłym szefem. Albo złym!
Jak miły szef, to robi miły szef.
Daję bułeczkę, paróweczkę, hot doga i hamburgerkę.
A z kim chciałbyś pracować?
Z tatą.
Z mamą w bibliotece.
Dobra. Z kim chciałbyś pracować?
Z Janem. A ja z tobą. Jej. I będziemy rządzić.
A co będziesz robił na emeryturze?
Będę się bawił z wnukami. Będę ich pocieszał.
Będę robiła imprezki dla moich koleżanek.
O tak będę robił.
A ja tak.
Na Hawaje wylecę.
Będę łowić śliwi i łapać zwierzęta na mięso.